Bądź przy mnie blisko, dla ciebie zrobię wszystko.
Tegoroczne dożynki obchodzono w Grodkowie wyjątkowo hucznie. Impreza trwała aż trzy dni, a rozpoczęło ją piątkowe pożegnanie lata w formie plenerowego koncertu.
Jesteśmy świeżo po oficjalnym rozpoczęciu trzydniowego maratonu. Dzisiaj pożegnanie lata w rytmach muzyki granej przez zespół Long and Junior, to co za moimi plecami.
Ludzie znakomicie bawili się przy tanecznych rytmach. Nie zabrakło także strefy gastronomicznej i rozmaitych stoisk z różnym asortymentem.
Dobra atmosfera, super zorganizowana impreza, fajny w ogóle line-up całego tego przedsięwzięcia, tych całych dożynek.
Roller coastery, piosenki też fajne i wszystko się podoba, jedzenie dobre.
Trzydniowa forma tegorocznego Święta Plonów bardzo przypadła do gustu zarówno mieszkańcom, jak i zaproszonym gościom.
My przyjeżdżamy corocznie na te imprezy, na dożynki i jesteśmy tu bardzo mile witani gościnie i bardzo nam się podoba supra, suprowa atmosfera i bardzo chętnie przyjeżdżamy i z całymi rodzinami, nie tylko członkami.
Super jak zawsze w Grodkowie. Po to to robimy, żeby ludziom było weselej i przyjemnie.
Moim zdaniem warto organizować takie imprezy właśnie dlatego, żeby zachęcić coraz więcej y, mieszkańców do socjalizowania się, tak? Y, żeby też zachęcać innych mieszkańców z pobliskich wiosek, aby po prostu przyjeżdżali się dobrze bawić.
Muzyczna inauguracja tegorocznego Święta Rolników okazała się strzałem w dziesiątkę. Wieczór zakończyła dyskoteka pod gwiazdami, a grodkowianie pozostali w szampańskich nastrojach przez cały weekend.
Ona miała coś, czego nie miał nikt i słuchała polskich.